Do góry.
Co ty myślisz?
No, potężny trik. Czyli teraz może po prostu się wszystko stać. Albo prawa strona wygra, albo lewa. Dobra, siemanko, witam was w nowym odcinku, w grubym odcinku, gdzie zawalczymy o finał Game of P I G sponsorowanego przez Movino Pro Scooters. I teraz zagramy tak, Mikołaj
Siemano, jestem.
i Szymon.
Cześć, cześć.
No i chłopaki teraz zagrają w papier, kamień, nożyce i zobaczymy, kto wygra.
Trzy po trzy. Zawsze przegrałem. Każdy, każdy.
Okej, szybkie zasady.
Okej.
Szybkie zasady. Mamy yy, zawodnik, który zadaje, ma jedną próbę na zadanie. Osoba, która wykonuje trik, ma dwie próby na wykonanie. Nie gramy na sketchy readu, gramy na jednego rebeya i jednego last trick rebeya. No i chyba tyle. Zaczynamy.
Co robisz jako pierwszy trik, ziomalu?
Zadam trzy sześć bara na tą oto półę, tylko trzeba rzeczy trochę odsunąć, bo mogę wyjechać.
<laughs> Spoko. Tutaj jest zajawa, bo to będzie pierwsza rotacja trzysta sześćdziesiąt w Game of P I G. Let's go! Czyściutko, czyściutko. Próbujesz? Dawaj.
No, Szymon niestety nie wykonał swojego triku, no i ma drugą próbę.
Bierz, bierzesz rebate'a?
Chyba nie, wydaje mi się, że nie wiem.
No to jest P do zera.
Okej, jeden zero. Okej, co zadajesz?
Kickless bank.
Okej.
Dobra.
Zaliczam, piękny trik, wykonanie piękne. No niestety,
Nie, nie biorę rebate'a i zadaję...
niestety wynik jeden jeden, no i zobaczymy, co zadaje Mikołaj.
Zadaję inwarda na ten oto rolling.
Na Rolling Inwarda. Mikołaj ma akurat jedną przewagę, bo wygrał w papier, kamień, nożyce i tutaj może wygrać.
Czyściutko.
No.
Wykonujesz?
No mogę spróbować, ale nie umiem wypychać.
Mm, z przedniej nogi się wybija inwarda, dawaj. Oj.
Ja nie robię, nie robię.
Okej, czyli dwa jeden. Co zadajesz?
Zadam heel kickless whipa na boksie.
Dobra, dobra.
Okej. Zaliczone, bardzo czyściutko. I teraz będzie leciał przeciwnik, czyli Mikołaj.
Dawaj jeszcze jedną.
Nie robisz?
Nie, nie robię. Bo
dwa dwa. I uwaga, decydująca literka może być teraz.
zadaję buttercup na rollin.
Na górę czy...
Tak, na górę. Na górę.
Na górę.
Okej, co ty myślisz?
No, potężny trik.
Potężny trik. Jak się zapatrujesz na to?
Robiłem na jedną, mogę spróbować. Może jak mocniej zakręcę albo coś.
Okej. Dobra, dobra, zobaczymy zaraz. Full commitment!
Kurde, źle zakręciłem pierwszego.
No, do tyłu się pochyliłeś. Okej, co zadajesz?
To dam double na
Bridabla zadaje na pipe'ie.
Czyli to, co było w półfinale.
To jest.
Tak, nie mogę.
Naprawdę potężna gra według mnie, naprawdę.
dwa dwa też może być to decydująca literka. Będzie bridable na quarterze.
Myślę, że jak nie zrobię, to przegram.
Sama nazwa wskazuje, sama nazwa, sama nazwa wskazuje.
Dawaj.
Finał to finał.
Finał to finał, same grube rzeczy. Dawaj.
Próbuję no.
Siadło!
Ej, który coping lepszy, ten czy ten?
Brawo.
Na szczęście.
Który lepszy coping, bo ja nie wiem. Chyba ten.
To się zapytaj tutaj już przeciwnika, może ci powiem.
Tutaj lepiej, tutaj lepiej, na tym koterze lepiej. Zaufaj mi. Jo! Ej, masz, masz czas, masz czas.
Masz trzy próby, stary, jeszcze. Dawaj, to była bardzo dobra próba. Miało to potencjał na sklejenie.
No! Tak, właśnie! Jo!
Uwaga, ostatnia próba.
Dawaj.
Ostatnia próba.
Czyli teraz może po prostu się wszystko stać.
Nie stresuj się. Stresuj się.
Albo prawa strona wygra, albo lewa zremisuje.
Tak jest, ale najważniejsze, że są to ziomale. Pomagają sobie nawzajem, mimo że grają przeciwko sobie.
Jedziesz,
Dokładnie.
Szanuję, to jest zajawa.
nie stresujesz się, jedziesz pod kątem i kręcisz najmocniej jak umiesz. To jest...
I jeszcze raz przypomnę, Mikołaj nie jest na swojej hulajnodze.
A nie, to Piotr za... Jo, nie wierzę, no nie.
No trudno.
Ridu.
Chyba musimy zobaczyć nagranie, co?
Nie, bo wpadłem.
I tym oto sposobem zakończyliśmy turniej Game of P I G, który, którego sponsorem było Movino. Turniej zakończył się następująco. Wygrał.
Szymon!
I brawa dla ciebie, gościu. Drugie miejsce zajął Mikołaj. Ta gra była naprawdę zacięta. Ja podziwiam chłopaków za ich umiejętności. No i co? Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
To było naprawdę loading, loading, loading. Fajna akcja.
Dobra gra.
Oj, dobra gra była.
A teraz przenosimy się też do bardzo fajnego smaczku, jakim jest rozdanie nagród. Okej, moi drodzy, przechodzimy teraz do najprzyjemniejszej części całego turnieju, czyli rozdanie nagród. Mamy ze sobą tutaj wszystkich finalistów, ale razem z nami jest też kolega osoby, która była trzecia, ponieważ musiała się zwinąć do domku. Także Krystian, dobry kolega Marcina, który wygrał trzecie miejsce, brawa dla niego, ale już poszedł do domu.
Marcin. Marcin.
Kolega bardzo dobrze sobie poradził. Jakie to będą części, który wygrał?
Kierownica Movino, piękna koszuleczka Movino i oczywiście zapas wlepek, żeby obkleić ładnie kask. Także proszę bardzo, brawo Marcin dla ciebie.
Brawo, Marcin.
Okej, okej, okej. Miejsce drugie zajmuje...
Zajmuję. Mikołaj! Gratulacje.
Tu jest mój Instagram, tu jest mój Instagram.
Brawo. <laughs> Tak jest, follow, followujcie chłopaków.
No.
Za drugie miejsce otrzymuję piękne gripki, mięciutkie.
Gripki.
Piękne kółeczka sto dziesięć. Jeszcze więcej wlep. I złociutką koszuleczkę Movino.
Taką jak ja mam tutaj.
O, wszystkie te części oczywiście możecie znaleźć na sklepie.
Pierwsze miejsce zajmuje Szymon!
Brawo, brawo, brawo!
No, tutaj właśnie Instagram.
I Szymon zgarnia największy pakiet. Jest to koszuleczka.
Koszuleczka.
Są to gripy.
Gripy.
Jest to jeszcze więcej wlep. I wisienka na torcie.
I
Nowiutki deck X-Core razem z widelcem, sterami, papierem ściernym i gotowy do katowania. Także brawa dla ciebie, brawa dla wszystkich. Podobało się?
Bardzo, bardzo.
Dziękujemy bardzo za
Osiem uczestników, trzech zwycięzców, ale jeszcze dla operatora kamery, który zgarnął czwarte miejsce. Proszę bardzo, dla ciebie również gripki, piona i co?
dziękujemy. No i mam nadzieję, że jeszcze będzie taki turniej i że kiedyś jeszcze go zobaczycie, może i wystąpicie.
Też mam dla ciebie.
Brawa, brawa, brawa! Elo!
Dziękujemy!